Prawda jest taka, że tak naprawdę nigdy możesz nie poczuć się gotowa. Nigdy możesz nie poczuć się wystarczająca albo wystarczająco wykształcona, albo z wystarczającym doświadczeniem, albo poczujesz, że to już właśnie jest ten moment, albo ktoś przyjdzie do ciebie i powie, że chce z tobą współpracować. Prawda jest taka, że ten moment może nigdy nie nadejść. No i to jest takie trochę rozczarowujące. Okej, więc na co teraz ja mam czekać, jeżeli całe życie czekam, właśnie przygotowuję się, a tak naprawdę ten moment może nigdy nie nadejść, to co ja mam teraz zrobić? I to jest film dla tych właśnie czekających. To jest film dla tych kobiet, które myślą, że jak coś zrobią, to wtedy poczują się już wystarczające, żeby ruszyć z tym swoim projektem, albo wtedy poczują, że to już jest ten moment. No i to nie będzie łatwy film, <laughs> bo to jest największe kłamstwo, w jakie uwierzyłaś. Czyli uwierzyliśmy w to, że jak będziemy wykształceni, to będziemy mieć dobrze płatną pracę. Uwierzyliśmy w to, że jak założymy rodziny, to to nam da takie poczucie spełnienia, radości, satysfakcji. No, zobaczmy dookoła, co się dzieje, ile teraz jest rozwodów i w ogóle tak naprawdę ludzie nie są szczęśliwi w swoich związkach. Uwierzyliśmy w to, że tak naprawdę jak będziemy mieć pieniądze, jak już będziemy bogaci, będziemy mieć w tym koncie odłożone pieniądze, to wtedy poczuję taki spokój, taką stabilizację. W to też uwierzyliśmy. Uwierzyliśmy w to, że jak będziemy piękni, jak będziemy się czuć atrakcyjne, no to wtedy to już będzie ten moment, że no na pewno to ja wtedy wszystko będzie mi się układało, tak? Ja jestem na mediach społecznościowych od jakiegoś czasu. Bardzo często spotykam się właśnie z taką opinią: o, a ty masz już ponad 30 tysięcy followersów na Instagramie, wow, to robi wrażenie. Uwierzyliśmy w to, że jak mamy dużo followersów, no to wtedy, no to jest sukces, no to tak, to jej się wiedzie, to ona tam na pewno, no dużo z tego ma. Uwierzyliśmy w to, że jeżeli ktoś nam powie, że tak, no ty jesteś dobra, ja widzę ciebie w tym, co mówisz teraz, to idź to zrób, to wtedy to robimy.
A co jeśli to wszystko jest kłamstwo? Co jeśli uwierzyliśmy w pewne stereotypy, uwierzyliśmy w pewną fikcję, uwierzyliśmy w pewne powtarzane slogany, w pewne przekonania, takie społeczne, takie rodowe, pokoleniowe? Co jeśli my tylko w to uwierzyłyśmy, a to wszystko jest kłamstwem? Gdzie więc jest prawda w tym wszystkim? No właśnie, gdzie? Jak w tym wszystkim się odnaleźć? Kiedyś zadałam takie pytanie, gdybyś wszystkie te filtry, wszystko to, w co uwierzyłaś na swój temat, ściągnęła z siebie jak takie warstwy cebuli. Zadałam to pytanie jednej z moich klientek podczas jednego programu takiego grupowego, który prowadziłam. Miał nazwę Jesteś legendą. Gdybyś to wszystko ściągnęła, to w co uwierzyłaś, to kim ty jesteś tak naprawdę? I ona tak myślała, myślała i wtedy my czujemy taki niepokój, wiecie, to jest takie, no to jest taki dyskomfort. I wiecie, jaka była odpowiedź? Nikim. Nikim. Boże, jak ja dzisiaj taki metafizyczny temat. No tak, wymyśliłam sobie. No ale właśnie może w tym momencie, gdzie ty poczujesz się, że jesteś nikim, to może właśnie z tej nijakości będziesz mogła zbudować prawdę o sobie. To będziesz wtedy mogła zadać sobie pytanie, to kim ja tak naprawdę jestem? To w co ja tak naprawdę chcę wierzyć? To co ja tak naprawdę lubię robić? I na tej podstawie zbudować pomału, krok po kroku swoją wizję życia, a z tej wizji misję, poszczególne cele, na czym tak naprawdę mi zależy. Bo ja pracując tutaj z kobietami w mentoringu 1 na 1 albo w takich grupowych przestrzeniach, widzę, że naszym głównym celem jest to, żeby zarabiać, żeby odnieść sukces, no żeby właśnie podróżować, wiecie. Oczywiście, że to jest wszystko fajne. Ja też się z tym zgadzam, tak? Jak wiele mentorek mówi, no wiesz, ja nauczę ciebie takiego biznesu, że ty będziesz mogła go prowadzić z każdego zakątka na świecie i pracować kiedy chcesz, ile chcesz, jak chcesz.
Tylko czy tobie właśnie o to chodzi? Czy ty właśnie będąc już w tym momencie swojego życia, że będziesz pracować jak chcesz, z kim chcesz, gdzie chcesz i zarabiać ile chcesz, czy ty tak naprawdę odnajdziesz w tym siebie tą prawdę o sobie? Więc jaka naprawdę jesteś? Gdzie jest prawda o tobie? Które przekonania są twoje, a w które ty uwierzyłaś? Czy uwierzyłaś w to, że musisz mieć wybitne wykształcenie, żeby nieść pomoc innym ludziom? Albo musisz mieć znajomości, żeby dostać się do jakiejś ciekawej pracy. Albo musisz naprawdę się podlizywać swojemu szefowi, żeby awansować. W co jeszcze uwierzyłyśmy? W co jeszcze uwierzyłyśmy i dlaczego? No to są bardzo, bardzo głębokie tematy, słuchajcie, i na to nie da się odpowiedzieć tutaj w tym jednym filmie, ale dzisiaj tak właśnie dla odmiany postanowiłam zejść trochę niżej, bo ja lubię takie metafizyczne, głębsze tematy. Więc gdybyś miała zakwestionować dzisiaj na chwilę przynajmniej część tego, w co uwierzyłaś na swój temat, w co podtrzymujesz wierzyć na swój temat, gdybyś miała to zakwestionować i zbudować coś nowego, na przykład takie wierzenie, że a wiesz, ja nie nadaję się do tego, żeby tak mówić tutaj przed kamerą jak ty. W życiu bym tego nie zrobiła. Skąd wiesz? Skąd wiesz? Albo wiesz, ja nie mam talentu do języków. A, ty tu masz taki talent do języków, ja to nie, mi to nigdy nie szło. Skąd wiesz? Skąd wiesz? Zrób sobie ćwiczenie. Zrób sobie wyzwanie, żeby zbudować nowe przekonanie na swój temat. Musisz wejść w działanie. Musisz doświadczyć tego. Bo jeżeli nigdy nie pozwolisz sobie, tylko już masz pewne założenie, pewne przekonanie, które na samym początku już mówi stop, już ciebie blokuje, to ty nigdy tego przekonania nie zmienisz. Jeśli ty nie zakwestionujesz przekonania, to nigdy go nie zmienisz. Jeśli będziesz w kółko mówić o swoim partnerze negatywne rzeczy, to tak będziesz go widziała, bo to jest twój pewien wzorzec. I równanie musi się zgadzać według tego twojego wzorca.
A gdybyś to zakwestionowała, gdybyś zaczęła to zmieniać, a gdybyś powiedziała sobie, a wiesz, może ja jednak jestem dobra w tych językach. Nie szkodzi, że mam po 40, nie szkodzi, że mam po 50. Mam po 60. Albo mam 70 parę i zacznę uczyć się języka obcego. Po co? Nie wiem po co. Tak po prostu. Żeby zmienić przekonanie, żeby to zbadać. Albo zrobić coś innego. Coś, na co nigdy byś się nie odważyła, ale jednak spróbujesz. Mam koleżankę, która zapisała się na, wiecie, na ten taniec taki high heels. Nie wiem, czy to jest dobra nazwa. Pozdrawiam cię serdecznie, Agatko. Dziewczyna jest po 40. Grubo, tak jak ja. I zapisała się na zajęcia, na które uczęszczają same młode dziewczyny. Czuła pewien dyskomfort przed wejściem tam, była spóźniona. Na sali same młode dziewczyny. Ona kobieta po 40. Troszkę przy sobie, ma trochę więcej tego swojego pięknego ciałka. I powiedziała sobie właśnie, wejdę tam. Jeśli nie teraz, to kiedy? Jeśli nie teraz, to kiedy? Chcę zrobić coś nowego. I weszła tam. Gdyby kierowała się przekonaniem, że nie, no to nie dla mnie, to jest tylko dla młodych dziewczyn, absolutnie, to nigdy by tam nie weszła. Mam drugą osobę, o której tutaj pragnę wspomnieć, bardzo bliską tutaj z mojego otoczenia, która zaczęła uczyć się języka angielskiego po 50. Po tym, jak nagrałam właśnie mój film o tym, że zrób sobie wyzwanie, 30-dniowe wyzwanie, zacznij robić coś nowego, zacznij praktykować jakąś nową czynność, czy to będzie spacer, czy to będzie pływanie, no nie pływanie, nie, bo to chodzi o 15 minut, czy to będzie czytanie książki, czy to będzie nauka jakiegoś języka, czy to będzie uprawianie pilatesu, jogi, cokolwiek, czy to będzie, nie wiem, tańczenie, czy to będzie uprawianie tańca intuicyjnego, tak? Zacznij praktykować to codziennie przez 15 minut, zobaczysz, co się stanie po tych 30 dniach. I ona to zrobiła. Jest tak jak ja tutaj na tym YouTubie, w wyzwaniu, w swoim wyzwaniu 30-dniowym, gdzie praktykuję właśnie uczenie się języka angielskiego. I wczoraj przyszła do mnie i mnie zaskoczyła totalnie, słuchajcie, bo powiedziała: hello, how many children do you have? A ja tak po prostu odpowiedziałam z automatu, today only one. A później dopiero doszło do mnie, wow, powiedziałaś pięknie całym zdaniem. I sama byłam zaskoczona. Pomyślałam sobie, okej, skoro w przeciągu kilku dni ty jesteś w stanie mówić prostymi, pełnymi zdaniami, których nauczyłaś się już właśnie przez te kilka dni podczas swojego 15-minutowego wyzwania, 15-minutowej przygody z językiem angielskim, to co ty możesz osiągnąć po 30 dniach, po 3 miesiącach, po pół roku, po roku, po kilku latach praktykowania jednej czynności, jednej aktywności, której jesteś wierna przez 15 minut dziennie.
I jakie w efekcie tego będziesz miała na swój temat nowe przekonania? Czy nadal będziesz wierzyła, że nie jesteś dobra w językach obcych? Czy będziesz mówić, wiesz co, ja jestem całkiem dobra i w językach, i w aktywności fizycznej, i w uczeniu się nowych, nowych rzeczy. W grafice jestem całkiem dobra, w matematyce. Zawsze uważałam, że nie, ale teraz zmieniłam przekonanie na swój temat. Więc do tego serdecznie Was zapraszam, abyście właśnie przestały wierzyć w te kłamstwa, które Wam wmówiono, które również ja uwierzyłam, które wierzy masa naszego społeczeństwa, ale nie tylko polskiego, ale też i za granicą jest to samo. Ty nie musisz dłużej w to wierzyć. Ty możesz zbudować swoje nowe wzorce. Ty możesz to wszystko zakwestionować, ty możesz to wszystko obalić i powiedzieć, nie, teraz ja krok po kroku będę budować siebie na nowo. A jeżeli pragniesz, aby ktoś pomógł Ci w tej transformacji, to zapraszam oczywiście do mnie na Instagrama Gotowa na Sukces, gdzie poprowadzę Cię właśnie w tym treningu mentalnym przez tę zmianę swojego życia, przez tą transformację. Bo czasami potrzebujemy takiego wsparcia, takiego mentora, do którego będziemy mogli się udać, z którym będziemy mogli porozmawiać, który będzie nas prowadził, który nas uchwyci w tym momencie zachwiania, ucieczki. No bo przecież my ulegamy tym naszym automatycznym przekonaniom. I według tych wzorów, według tych filtrów idziemy w świat i myślimy, że to jest nasze życie, że no tak, no ja tutaj świadomie podejmuję decyzję. Czy na pewno? Czy na pewno? Dzisiaj z takim pytaniem zostawiam Ciebie. Daj znać, jak podobał Ci się taki styl opowiadania, bo dzisiaj troszeczkę popłynęła graża. Bardzo mnie to interesuje. No i oczywiście dziękuję wszystkim Wam tutaj, tym paru, kilkudziesięciu już osobom. Bardzo mi jest miło, dlatego że to jest taka moja nowa przestrzeń, też odnajduję siebie na nowo tutaj w tym, co robię. Bo przypominam, jestem w wyzwaniu nakręcania 30 publikacji 30 filmów pod rząd na YouTubie. Nie jest to łatwe, dlatego że muszę myśleć nad tematami, z którymi tutaj chciałabym z Wami się podzielić. Nie wiem, które tematy preferujecie, które nie, więc jeżeli macie jakieś propozycje, zapraszam, piszcie do mnie i dziękuję Wam bardzo. Oczywiście wszystkim, którzy tutaj zostali, a ci, którzy są po raz pierwszy, to oczywiście zapraszam do subskrypcji. Pa!